Bloku. I tak jak mówię, staramy się dzisiaj, ja sobie zdaję sprawę, że dla Państwa to będzie bardzo uciążliwe. Gdybym mogła, naprawdę rozmawialiśmy, żeby tą inwestycję tutaj skierować koło college'u. Nie udało się nam tego zrobić. Jest to jedyny dojazd dzisiaj do tej inwestycji. Deklaruję, że nie będzie tam bramy, czyli nie będzie takiej sytuacji, jak mieliście Państwo wcześniej, bo wiem, że tam była brama i to przedszkole było zamykane i ci rodzice tam nie mieli możliwości wjazdu, tylko parkowali u Was przed oknami. Postaramy się, żeby wjechali i żeby tam nakręcali, żeby nie było takiej sytuacji, która doprowadzi do tego, że będą Wam tą drogę w jakiś sposób tam zamykali. To jest też tak, że jeżeli jest dom, jeżeli tam będzie jakieś pomieszczenia dla seniorów, no to też nie będzie tak, że każdy z Państwa będzie tam przyjeżdżał samochodami. Przecież to jest dla Was, Szanowni Państwo. To nie jest dla osiedla Jana czy dla innego, tylko to jest dla osiedla Niepodległości.
Szanowni Państwo, zostałem wywołany z Bartnicy, Grzegorz Pawłowski, przewodniczący Zarządu Osiedla Niepodległości. Tu już Pani mówię te 97%. Ja tylko spotkałem się z kilkoma osobami, które są przeciwne tej inwestycji tutaj z bloku 6. Przepraszam, proszę mi dać odpowiedzieć na ten temat. Zarząd Osiedla Niepodległości o tą inwestycję już stara się od bardzo długiego czasu. Zapytam, gdzie Państwo byli, kiedy burmistrz Kolemiński w 2021 roku chciał usunąć tą inwestycję z budżetu i wtedy były masowe protesty, wtedy były petycje na osiedlu, rodzice dzieci niepełnosprawnych protestowali, były petycje w szkole, w przedszkolu, zbiórki i naprawdę były setki podpisów. Nie wiem, dlaczego nie trafiło wtedy do Państwa. Państwo wtedy nie bronili Stefana Klawińskiego, żeby tej inwestycji nie robić i została podjęta decyzja, że będzie. Także proszę mi wierzyć, że cały czas ja panu nie przerywałem. To proszę słuchać i zaraz dam panu mikrofon, dobrze? I także setki ludzi walczyło o tą inwestycję, żeby była inwestycja dla osiedla. Nie samo przedszkole, ale budynek wielofunkcyjny i taka decyzja została podjęta. Zdaję sobie sprawę, że są uciążliwości dla mieszkańców, tak samo jak była rewitalizacja rynku. Mieszkańcy kamienic też mieli uciążliwości 2 lata. Nikt nie protestował, ale nie będę tych dwóch spraw łączyć, tylko spotkaliśmy się tutaj po to, bo droga jest gminna, inwestycja jest miasta, żeby wypracować dla mieszkańców jakiś konsensus, Żeby nie było tragicznie, tylko żeby nie było źle, a później było dla was lepiej. Więc skupmy się na tym, na opracowaniu tego, żeby było dla mieszkańców teraz poprawić, żeby było jak najmniej uciążliwości, a inwestycja musi powstać i powstanie i tak, tylko skupmy się na problemie, żeby w jakimś stopniu chociaż go rozwiązać, a nie mówmy, że my nie chcemy, my chcemy park. Są ludzie, jedni chcą to, jedni chcą to, jest demokracja. Taka została podjęta decyzja dla większości mieszkańców osiedla i inwestycja zapewne powstanie.
Chcemy widzieć tych mieszkańców osiedla, gdzie została podjęta decyzja. Jeszcze, panie radny, jedna sprawa, panie przewodniczący. Jeszcze pytanie takie, pan by się pyta, gdzie myśmy byli, a my mamy też osoby, które nas reprezentują. Jeżeli ktoś nas reprezentuje jako radny, jako przewodniczący, to proszę pana, to gesty tych ludzi. Polega to na tym, nie proszę pana, nieprawda.
Ja reprezentuję mieszkańców całego osiedla. Zgłaszałem się do mnie
Proszę pana, jeszcze raz panu podkreślam, pan mówi rzeczy,
przewodniczącego, państwo się nie zgłosili od czasu poprzedniego spotkania, więc tylko gdzieś było dookoła.
a proszę pana, a czy pan wyszedł do nas? Jako mieszkańców? Czy pan do nas wychodzi?
Ale to ja mam pani szukać, jaki jest problem, czy pani się zgłasza do
Ale nie,
Drodzy Państwo, znajdźmy konsensus.
przewodniczącego? Więc proszę państwa, skupmy się na tym, żeby zakończyć tą dyskusję i był konsensus dobry dla mieszkańców.
Drodzy Państwo, znajdźmy konsensus.
Szanowni Państwo, nie pozwólmy tylko do tego, żeby przejazd był drogą gminną bez żadnych uzgodnień pozytywnych, żeby Straż Miejska nie przyjeżdżała z lawetą. Naprawdę.
Ale my możemy jako teren zamieszkały.
Co pan nas